Jak tak dalej pójdzie, to tak będzie wyglądała moja choinka w tym roku, ale zacznijmy od początku. Chyba ten vlogmas możemy nazwać poszukiwanie choinki i strojenie chaty, bo taki był właśnie nasz dzisiejszy cel, ale na początku musieliśmy się trochę nastroić i posłuchać świątecznych piosenek. Nasz pierwszy cel to IKEA. Chcieliśmy zobaczyć, czy mają w ogóle jakieś ozdoby, ale musiała wpaść nam oczywiście jakaś kłótnia o to, bo stary nie wierzył, że w Ikei są choinki. No i wygrał tylko tym, że nie były dostępne stacjonarnie, ale nieważne. Chcieliśmy na początku sobie zjeść, bo byliśmy głodni. Ale po tej kolejce stwierdziliśmy, że najpierw pójdziemy poszukać sobie jakichś ozdób, pierdół, pooglądać i może ta kolejka się zmniejszy. Aha, po tej minie możecie zobaczyć, że nie byłam zadowolona, bo niestety za wiele ozdób tam nie było, ale znalazłam wieszaki na spodnie. Słuchajcie, w Ikei są wieszaki. Mega żałuję, że nie wzięłam sobie tych poszewek na poduszki, ale twierdziłam, że nie, na pewno znajdę lepsze.
Ciul.
Do tej pory nic nie znalazłam, także naprawdę jest super. Jeśli chodzi o świeczki, to ta nie za bardzo mi się podobała, ale ta naprawdę była spoko i nawet chciałam tutaj, wiecie, zrobić ze starym po prostu test, ale nie był za bardzo chętny. No i przyszedł ten piękny czas, że wróciliśmy na górę, aby coś zjeść i słuchajcie, był to błąd.
No.
Trzeba było iść na początku, bo kolejka była jeszcze bardziej większa. Ale może przejdźmy do choinek i pierwszy sklep to Obi i jak widzicie, mieliśmy do wyboru dwie choinki, nad którymi się zastanawialiśmy, ale ta wyższa, która no bardziej by nam odpowiadała, niestety miała jakieś pomieszane gałązki.
Ale
Więc w przerwie, jak myśleliśmy, gdzie możemy szukać następnych choinek, stwierdziłam, że przejdę się po prostu do Sinsaya i było spoko, tylko widzicie ten burdel, ale przynajmniej znalazłam fartuszek i dywanik do łazienki.
więc ale
W Carrefourze nic nie było, a w Castoramie choinka, która nam się podobała, kosztowała półtorej kapcia. Dlatego, aby rozluźnić atmosferę, zaczęłam sobie śmieszkować, bo wiecie, no fajne jest, ale stary by tego nie przebolał. Nie przebolałby, dlatego poszliśmy do, słuchajcie, Auchan i znaleźliśmy w końcu tą choinkę, która naprawdę nam się podobała.
wygląda
Wygląda ogólnie szczerze jak żywa i kosztowała 700 zł, także spoko, ale czy wy widzicie te dekoracje?
myśl
Myślę, że nawet Andziaks by nimi nie pogardziła i obiecuję wam, że kiedyś jak będę miała dom, będziemy tak stroić chatę.
chatę.
Stwierdziliśmy, że musimy uczcić zakup choinki i to jeszcze w dobrej cenie, więc poszliśmy na McFlurry, wróciliśmy do domu, ja montowałam vlogmas na YouTube, a chłopaczyna z pomocnikami rozkładał choinkę i zrobił mi nawet herbatkę, a gruby stwierdził, że jednak woli z matką siedzieć.
A
Później mnie nagle zawołał i pokazał mi, co on wyczynił na balkonie. No ale było to przeurocze i patrzcie, jak w ogóle wystroiłam moją komodę.
D
Niby byłam już tego dnia zmęczona, ale nagle się odpaliłam i zaczęłam stroić całą chatę. I tak nawet przystroiłam toaletę i w ogóle bardzo Wam polecam ten zapach, dostaniecie go w Rossmannie.
tak
Pachnie normalnie na cały dom i zobaczcie, jak przystroiłam choinkę. I tutaj dograłam Wam kilka dni później, bo kupiłam girlandę w Fly Tigerze i zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
inkę D.
Dajcie znać, czy chcecie więcej takich vlogmasów.